Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich kibiców futbolu, reprezentacji Polski na kolejnym spotkaniu na żywo z reprezentantem kraju. Z nami jest Wasyl.
Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, miło mi, że będę mógł z wami trochę wam podpowiadać na ten dokładnie, na, na te.
Coś tam opowiedzieć, tak?
Myślę, że będziecie wyrozumiali i te pytania też będą w miarę takie tak to delikatne.
Tak delikatne. A na żywo rzeczywiście widzimy tutaj sporą grupę dzieciaków. Cześć, witamy Was, uczniów klasy trzeciej ze szkoły podstawowej numer czternaście. Cześć, cześć. I oczywiście panie wychowawczynie, widzę pań wychowawczyń, panią Anę Siporowską i Beatę Darnowską. Są panie? Tak, witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy również Mateusza z Gorzyka. Cześć. Cześć Mateusz, cześć. I Adama Tomaszewskiego.
Dzień dobry, witam.
Witam o Adamie, najlepiej ciebie słychać, bo masz jakieś profesjonalne słuchawki. Tak, tak, widać.
Przygotowany to widać nie ma.
Tak, no nie będę zdradzał marki, ale rzeczywiście profesjonalny.
Dobrze to wygląda. Jak pilot śmigłowca wyglądasz.
Dziękuję. <laughs>
To może Adamie, może zaczniemy, może zaczniemy od ciebie, dobrze? Żeby przejdziemy do pytań, bo już trener mnie goni bardzo, powiedział, że, że Wasyl ma już odpoczywać, a kurczę, ja go wyrwałem, żeby się mógł spotkać z wami tutaj na żywo, także, także przechodzimy do pytań, dobra?
Dobrze. Mhm.
Adamie.
Dobrze. To jeszcze raz dzień dobry, panie Marcinie i panie Tomku, bo z panem Tomkiem już drugi raz się widzę na Hangoucie, nie wiem, czy pan to pamięta.
Właśnie, tak, pamiętam, właśnie poznałem pana, nie wiem, czy po słuchawkach, czy...
No tak, słuchawki te same. Ale przejdę już do pytań, skoro jest mało czasu. E, Panie Marcinie, na początek pozdrowienia z Płocka od kibiców i chciałem tak poza konkursem zapytać się, czy pan jeszcze pamięta w ogóle taki przystanek na swojej karierze jak Wisła Płock?
Tak, no jak najbardziej. Spędziłem tam <clears throat> trzy lata, no, z różnymi, wiadomo, to było skutkami, z tym wszystkim, ale, ale też pamiętam, że, że, że był taki okres w mojej przygodzie <laughs> z futbolem i też były chwile lepsze i gorsze, ale jako całość to, to, to można powiedzieć, że jak najbardziej pozytywnie.
A pamięta pan może ile bramek strzelił przez te trzy sezony w Wiśle?
O, ciężko, ciężkie pytanie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo to jest ciekawa statystyka, w każdym sezonie pan strzelał po jednej bramce dokładnie.
No to za dużo się nie uzbierało.
No jak na obrońcę to, to myślę, że całkiem nieźle. Ale dobrze, przejdę już może do sedna, do tego pytania, które miałem przygotowane. E, I chciałem zapytać, ponieważ pana nazwisko w środowisku piłkarskim jest synonimem siły, waleczności, wytrzymałości, o czym świadczą pana pseudonimy. Jak ktoś nie wie, to przypomnę, Polski Czołg albo Bizon z Polski. A chciałem właśnie zapytać, z jakim najmocniejszym pod tym względem przeciwnikiem przyszło panu kiedykolwiek walczyć na boisku i kto najbardziej właśnie przy użyciu swoich walorów fizycznych dał się panu we znaki? Może z wyłączeniem takiego jednego piłkarza z Belgii, który teraz gra w jednym z rosyjskich klubów.
Aha, tutaj jeżeli miałbym tak powiedzieć z zawodnikiem, którym najwięcej takich...
Nie grałeś przeciwko mnie.
Tak, tak. <laughs> Nie, graliśmy wspólnie, na moje szczęście.
Graliśmy wspólnie. No, no.
Też zawodnik z Belgii, jeżeli sobie mogę tak przypomnieć, zawodnik, z którym naprawdę dużo tych pojedynków, szczególnie przy stałych fragmentach, mieliśmy, akurat wpadaliśmy na siebie, mieliśmy styczność i to był Fellaini. On
Fellaini, tak?
tak, wcześniej grał w Standardzie Liège i teraz obecnie gra w Evertonie, także
Tak. No i ładnie mu idzie całkiem.
a, dokładnie. I zawodnik, on mówię, też w warunkach fizycznych nie najgorszych, także była to przez ten okres, kiedy on grał w Standardzie, wpadaliśmy na siebie na stałych fragmentach i naprawdę te, te po, po meczach zawsze, mówię, parę siniaków i tam zadrapanie przebywało i, i te nasze, te nasze mecze były bardziej, przypominały walkę wręcz przy tym, tym każdy chciał jakąś jak najlepszą pozycję na wojsku sobie wywalczyć przy tych, tych i, i naprawdę parę, parę, parę było takich ostrych spięć.
Tak, no chłop nas chwały jeszcze ta fryzura, prawda? Zawsze trochę wyższy.
No, tak, troszkę wyższy było mnie, ale no wiadomo.
<laughs>
Także my troszkę, troszkę, troszkę sobie nawzajem, myślę, krwi napsuliśmy.
A co pan jeszcze może, jeśli może pan powiedzieć o Mario Balotellim, bo chyba grał pan w meczu z Włochami, w towarzyskim meczu. Jak się przeciwko niemu gra?
Tak, ale to akurat y, można powiedzieć, że ten mecz z Włochami, który rozegrałem, to był bardziej taki epizod, bo wszedłem na ostatnie, bodajże jak pamiętam, piętnaście minut, także, także nie mieliśmy za dużo <clears throat> styczności, żeby wpadać na siebie.
Mhm.
No na pewno piłkarz jest, piłkarz jest wielki i to nie ma co ukrywać. Teraz nawet świadczy o tym debiut w Milanie.
Tak, dwie brameczki.
Tak, po krótkim, po krótkim czasie aklimatyzacji wejść i strzelić dwie bramki, to, to, to naprawdę świadczy tylko o, o, o wielkim zawodniku.
Dobrze, to dziękuję w takim razie bardzo. Życzę przede wszystkim zdrowia, e, wygrania jutro i szczególnie no, planowo w marcu z Ukrainą i San Marino. To będę was dopingował z trybun, także tam.
Nie ma sprawy, dzięki, do usłyszenia.
Dziękuję.
To może teraz po, połączymy się z Mateuszem. Dobrze, Mateusz, cześć.
Cześć, cześć wam.
Cześć Mateusz, witam Cię.
Na wstępie chciałbym się zapytać, czy mogę mówić po imieniu, czy muszę mówić pana.
Jak najbardziej, w Twoim imieniu.
No to ja jestem Mateusz, miło mi.
Na pewno.
Pierwsze moje pytanie jest w imieniu polskich kolekcjonerów autografów, gdyż jestem jednym z nich. Mam już ponad dwa i pół tysiąca tych podpisów i się zbiera. Akurat miałem z Państwem przyjemność się spotkać nawet na Polska-Włochy, czy, czy tam Polska-Portugalia we Warszawie, zdobyć kilka autografów. A przejdę do pytania. Troszeczkę jest dłuższe, więc proszę się skupić. W przeszłości, jak był pan, panie Marcinie, jeszcze piłkarzem, znaczy takim młodym, no, to chodził pan na mecze i zbierał możliwie w jakimś notesie autografy od piłkarzy. W jednym z wywiadów twój kolega Jakub Błaszczykowski mówił, że zbierał je wspólnie z bratem Dawidem. Tutaj posłużę się cytatem. Zbierałem jako dziecko, choć większym zaparciem w ich kolekcjonowaniu wykazywał się mój brat Dawid. Wspólnie prowadziliśmy album, do którego wpisywali się piłkarze. Po meczu reprezentacji Polski z Niemcami w Zabrzu złowiliśmy trzy autografy: Klinsmanna, Haslera i Oliwiera Bierhoffa. Kiedy do Truskolasów na turniej dla dzieci, który organizuje co roku, przyjechali chłopaki z Chorzowa, właśnie przypomniał mi się o dziecięcym hobby. I mam tutaj pytanie, co sądzisz właśnie o takich kolekcjonerach, którzy czasem na swoich ulubieńców czekają pod kilkanaście godzin, nawet ja czekałem też za panem też kilkanaście godzin pod hotelem.
Udało się czy nie? <laughs>
Co pan sądzi o takich kolekcjonerów, a czy lubi pan rozdawać autografy?
Yy, mówię co do końcówki pytania, jak mówię, zacznę może od końca, czy lubię, to jak najbardziej. Yy, cieszę się, że też w jakimś stopniu jestem yy, wyróżniony i też mówię, doceniany przez ludzi, bo samo to, jeżeli ludzie, kibice podchodzą, chcą autografy czy zdjęcie, to też jest jakieś tam wyróżnienie i, i, i coś na pewno wspaniałego dla zawodnika, jeżeli coś wykonuje jakąś swoją pracę na, na, na wojsku i ludzie to doceniają, to jest jak najbardziej miłe i, i jak naj, nie stronię od tego, bardzo to lubię robić, także. A co do tego, jak byłem, myślę, młodym zawodnikiem, jak zaczynałem grać w piłkę, to nie miałem inne, inne, <laughs> inne hobby i, i nie, nie, nie miałem akurat takiej, żeby zbierać czy autografy, czy, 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 czy podpisy. Wiadomo, zdarzało się tam jakieś sporadycznie, ale, ale akurat nie, nie miałem takiego hobby.
To dziękuję. Jeszcze mam trzy pytania, bo tak.
<laughs>
Czy ma pan swojego idola, którym się pan wzorował w młodości?
Tak, w młodości moim idolem był jeszcze, w młodości grałem jako napastnik, także moim idolem był George Weah. Też napastnik, także
A, też dobry, dobry piłkarz.
na nim się jakoś starałem wzorować.
Yy, Też tutaj zapytam się, bo widzę, że masz kilka tatuaży i pewnie często je robisz, może dla przyjemności. Czy pomysły na nie są zaczerpnięte z piłki nożnej, może z twojego życia, czy są może jakieś daty szczególne, coś związane z rodziną albo z swoimi wydarzeniami?
Yy, mówię to, tatuaże nie robię dla przyjemności. Każdy tatuaż, który posiadam na, na, na ciele, jest z czymś związany, o czymś mi mówi, coś mi przypomina i jest zrobiony po coś. Także to wszystko, yy, które mam wytatuowane, jest yy, do czegoś nawiązane, wszystko jest przemyślane i nie ma żadnego tatuażu z przypadku. Każdy jest poświęcony jakiejś części życia, części czy rodziny, czy, czy, czy też sytuacji, które miały, które zaistniały w moim życiu.
Dobrze. Jeszcze ostatnie pytanie, tak troszeczkę dla rozweselenia. Czy pasują ci spodenki klubowe i reprezentacyjne? Ogólnie sznureczki nie pękają, czy zawodnicy nie narzekają?
To jest kompletnie, kompletnie bez sensu, co my o tym mówimy. <laughs> Nie, jak najbardziej, jak najbardziej, nie przeszkadzają także.
No to dziękuję bardzo za te, za odpowiedzi na te pytania. Ja też życzę wygrania jutro meczu z Irlandią, owocnej pracy z reprezentacją podczas zgrupowania właśnie w Irlandii oraz awansu do Mistrzostw Świata w Brazylii. Dziękuję bardzo i pozdrowienia od kibiców z Sieradza.
Dziękuję bardzo, piłkarze. Dzięki bardzo.
Dzięki Mateusz. Słuchaj Mateusz, bo tak mówisz, zbierasz te, te autografy, to czekałeś na Wasyla tyle, a zobacz, a teraz mam patrz takie zdjęcie i zobacz, Wasyla nawet mam, także.
No, a ja, a ja pro, jak mogę się wziąć tak na szybko, to ja tu też mam Wasyla.
No ale takie, ale no takie też fajne, też fajne.
A, no brawo. To już też podpiszę z dedykacją od razu to.
To już też mam Wasyla. Ja na pana czekałem dokładnie, to było Polska-Włochy we Wrocławiu, jeszcze Polska-Portugalia. Na lotnisku nawet mam z panem zdjęcie, ale to już nie ma co się chwalić.
A, to fajnie.
Patrz, dla Mateusza podpisane, także wyślemy, wyślemy ci następnym razem, dobra?
O, ładnie. Dobrze, dziękuję bardzo.
Serdecznie.
Nie ma sprawy, na razie do usłyszonka.
Cześć. No i teraz, teraz witamy dzieciaków. Cześć, cześć.
Witam.
Cześć. To co, już, już po lekcjach chyba, bo to jeszcze godzina jest do przodu.
Wagary.
Na wagarach nie. No.
W, jak, w jakim wieku zainteresował się pan piłką nożną i czy pana syn już trenuje?
W jakim, ja tak samo już myślę, że od, od, takich, od takiego wieku, jak wy, w jakim wy jesteście, myślę, że zacząłem już cały czas miałem styczność z piłką nożną. To było wiek, jak miałem sześć siedem lat już, już, już yy, trenowałem, czy to na, na, na czepaku, czy, czy na boisku betonowym pod, pod, pod szkołą. Potem yy, bodajże jak miałem osiem lat, to zapisałem się do klubu Hutnika Kraków i tam stawiałem pierwsze, pierwsze kroki. A co do mojego syna, to mój syn miał krótki epizod z piłką nożną, trenował półtora roku w szkółce Anderlechtu Bruksela, ale niestety za bardzo nie był zadowolony, nie sprawiał mu przyjemności. Bardziej inne, inne, inne kierunki obiera, bardziej skłania się ku motoryzacji, także, także zaprzestaliśmy dalej i on też nie chce, nie chce po prostu trenować.
Czy lubił pan chodzić do szkoły i czy był pan grzeczny?
<laughs> A to nie powinienem, nie, nie powinienem takich rzeczy, żebyście nie brali złych przykładów, ale, ale nie, nie, nie lubiłem chodzić do, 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 do szkoły i to, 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 to nie ma, nie ma co, jak najbardziej nie bierzcie z tego przykładu, bo, bo to było złe.
Jasne. Wasyl oszukuje.
A, a czy byłem grzeczny, to na pewno byłem jeden z większych rozrabiaków w, w klasie. Mówię, dzienniczek uczniowski, który wy też na pewno macie, to był już zapisany po dwóch miesiącach, także, także nie, nale, nie, nie należałem do najgrzeczniejszych, ale, ale mówię, to nie ma co, co nie bierzcie, bo to złe przykłady, także, także trzeba słuchać nauczycieli, nauczycielów i to i wam wyjdzie tylko i wyłącznie na dobre, także
A tęskni pan za szkołą?
nie.
Ile godzin dziennie pan trenuje i czy interesują pana inne dyscypliny sportu?
Ile godzin, to jest wszystko uzależnione od tego, jaki mamy tydzień, jak wygląda nasz tydzień. Czy gramy mecze co trzy dni, czy gramy mecze co tydzień. Jeżeli gramy mecze co tydzień, no to treningi są tak od półtorej do dwóch godzin, czasami się zdarza do trzech, zależy co robimy, jak jest program przewidziany, czy mamy, czy zaczynamy od siłowni, czy zaczynamy od tego, to wszystko zależy od tego, jak mamy natężony tydzień, ale mniej więcej to jest tak dwie godziny do trzech, w zależności. No mówię, ten dłuższy mój okres treningowy był, kiedy wracałem po kontuzji, to, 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 to trenowałem od ośmiu do dziesięciu godzin, żeby, żeby wrócić do, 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 do sprawności.
Nie? Macie jakieś pytania jeszcze?
Tak. Ile, ile pan miał lat, kiedy pierwszy raz się zakochał i czy miał pan dużo wielbicielek?
A, ile? No nie wiem, nie pamiętam, to na pewno była em, miłość szkolna, a, a ile lat miałem, to, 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 to nie pamiętam. Ale czy wiel-, wielbicielek? Nie, no chyba nie miałem wielbicielek. Ja mówię, byłem zapatrzony w piłkę i, i całe moje takie jakby dzieciństwo było temu podporządkowane.
Proszę pana, a da pan nam jeszcze coś?
<laughs> Co, a co?
Jak, jakąś pamiątkę albo <laughs> koszulkę z autografem.
Coś wam mogę, jak ma, ile was jest w klasie, to jak coś podpiszemy tutaj zdjęcia, tak samo dlatego mamy takie zdjęcia, podpiszemy i, i możemy, możemy.
Słuchajcie, mamy takie zdjęcia jeszcze. Mamy więcej, zobaczcie. No to wyślemy wam.
Tylko musicie was, ile, ile was jest?
Ilu was jest?
dziewiętnaście.
Okej.
dziewiętnaście. No i dla, dla pań nauczycielek przecież, tak?
dwadzieścia jeden!
dwadzieścia jeden, okej. Damy radę.
No, to tak, to już wszystkie pytania, czy jeszcze macie jedno?
Jak, jak pan spędza wolny czas poza treningami?
Yy, Poza treningami wolny czas to już bardziej yy, nie mam za dużo czasu, żeby poświęcać rodzinie. Wiadomo, są to wyjazdy, są to treningi. Także każdy wolny czas staram się poświęcić mojej rodzinie, dzieciom i staram się jak najwięcej czasu im poświęcać, bo zdaję sobie z tego sprawę, że, że, że za dużo nie spędzamy teraz czasu razem, także, także każdą wolną chwilę staram się jakby z dziećmi na zabawę, na jakieś wspólne wyjścia i także tak to wygląda.
Czy uprawiał pan inne dyscypliny sportu poza pracą?
Nie, nie, nie uprawiałem. Wszystko to było tylko w szkole, jakaś gra w koszykówkę czy w piłkę ręczną, ale tylko były jako dodatkowe tam y, zajęcia, a cały czas moje życie wszystko było podporządkowane tylko i wyłącznie pod piłkę nożną i to jest jedyna dyscyplina, którą, którą uprawiam do dzisiaj.
Jaki zawód wybrałby pan, gdyby nie został piłkarzem?
<laughs> Jaki zawód? <laughs> Ciężko powiedzieć, jaki zawód. Ale myślę, że, że jeżeli by to nie była piłka nożna, to coś związane ze sportem. Na dzień dzisiejszy no, nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno coś, coś czemuś bym się poświęcił, żeby było to związane ze sportem.
Tak, bo to jest ważne. Mogę coś powiedzieć? Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, jest pasja, prawda? Wasyl, tak, tak samo ja mogę też o sobie powiedzieć, że, że to, co nas łączy, to właśnie wielka miłość do futbolu i, i wtedy człowiek się zupełnie nie zastan- nie zastanawia, co by chciał innego robić w życiu, jak, jak ma szansę i okazję poświęcić swój czas i um, właśnie, właśnie swojej, swojej pasji. No i to, to jest naj, najfajniejsze dla nas, że możemy robić to, co żeśmy lubili i no jeszcze do tego bierzemy za to pieniądze i mamy fanów i, i w ogóle jest git.
Dokładnie. Tutaj Tomasz wszystko właśnie powiedział i wszystko się zgadza. Jeżeli ktoś, każdy na pewno ma jakieś tam marzenia, jakieś pasje, ale jeżeli się nie poświęcisz, nie, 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 nie będziesz chciał robić tego najlepiej, no to, no to, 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 to się wszystko mija z celem, także trzeba się poświęcić w stu procentach i, i wtedy to przynosi jakieś tam efekty.
No dobra, dawajcie.
Który mecz piłkarski wspomina pan najlepiej, a który chciałby wymazać z pamięci?
Wymazać z pamięci, no kilka, <laughs> kilka bym chciał wymazać z pamięci, ale taki na bieżąco, jak, jak można powiedzieć, to chciałbym wymazać z pamięci, no myślę, że ten ostatni z Czechami, który, który, który yy, myślę był jeden z ważniejszych w życiu i który dawał nam awans do, do wyjścia z grupy, no i niestety tak się nie stało, także myślę, że, że, że to był taki, o którym chciałbym, chciałbym, chciałbym zapomnieć. A który pamiętam, to myślę, że też teraz tak samo jak przywiąz- do ostatnich lat, których ten, to myślę, że spotkanie, które wróciłem po kontuzji, bo to mecz, który teraz tak najbardziej mi tam utkwił w pamięci i też miał powiązanie to, że wróciłem do profesjonalnego uprawiania piłki nożnej, także to, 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 to jakoś mi tam utkwiło najbardziej.
No.
A czy lubi pan obcować z przyrodą?
<laughs> Tak, lubię, lubię. Na co dzień tak.
Na ręce chodzić.
Zdarza się czasami.
No.
Co pan, co pan robi, żeby przed meczem się nie denerwować?
Staram się słuchać muzyki, mam jakąś ulubioną muzykę, którą słucham przed meczami, staram się zrelaksować i nie myśleć o tym, bo jeżeli się dużo myśli, to wiadomo, przychodzą głupie <laughs> myśli, można powiedzieć, na, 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 do głowy. Staram się, mówię, zrelaksować, posłuchać dobrej muzyki i, i przygotować się jak najlepiej potrafię do meczu.
Fajnie, słuchajcie, dzięki serdeczne, dziękujemy bardzo.
I czy...
Macie jeszcze pytania?
I, tak, tak, jeszcze jedno.
To może ostatnie, dobrze? Słuchajcie, ostatnie.
Y, czy, czy lubi pan tańczyć?
Tańczyć? Nie, nie, nie lubię. Nie lubię, bo nie umiem, także...
Aha. A jakiej pan słucha muzyki?
A to przeróżnej, przeróżnej. Mam też swoich ulubionych y, polskich wykonawców, czy też muzykę y, zagraniczną, także, także nie, nie mam.
A, pa, a ma pan taką najlepszą, taką ulubioną?
Nie, nie, mam kilka. Ulubionej nie mam. Mam kilka naprawdę, których, których lubię słuchać.
Aha.
Mam jakiś tam y, przygotowaną y, składankę, której, której słucham tam czy przed meczami, czy w autobusie, jeżeli jedziemy na stadion, także lubię posłuchać muzyki, mówię, żeby się zrelaksować, żeby dobrze się przygotować.
A.
A wy czego słuchacie? Bo tak wypytujecie, wypytujecie tą muzykę.
Y, Lubimy tańczyć i no, tańczymy.
Ale jaka...
I, i jesteśmy zespołem Promyki.
No,
Aha, no to zatańczcie coś szybko, no tak na teraz, no. No dawaj, no co? No, o, konsternacja widzę, coś. O.
popatrz, co się dzieje.
Propaganda style. No, dawać, dawać, dawać. No. Nie mają muzyki chyba. No, to żeśmy dali.
<laughs> Nie wiem, co chodzi.
Może,
Nie wiem.
Tak jakby pan zgadł.
<laughs> tak. No, jak się przygotowały.
Nie, Tomek, Tomek z nimi trenuje. Słuchajcie, Łukasz.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해.
Może się przydać.
밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해.
Sylwester za nami, może podać.
그런 선어해.
Tak.
아름다워 사랑스러워 그런 너, 아름다워 사랑스러워 그런
Widzę, że jest stan.
To się wszystko za szybko dzieje, wiesz?
오빤
Brawo!
Brawo.
강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
No, wszystko zgrane, bardzo ładnie.
Fajnie, fajnie. Brawo!
Myślę, że tam z trzy cztery kroki na pewno zapamiętamy, na pewno się przyda.
Brawo!
Pan Wojtek Szczęsny by się nadawał, bo kiedyś w reklamie tańczył, to może by też zatańczył Gangnam Style.
Tak, ale bardziej chyba takie klasyczne, jakieś tam balet czy coś też.
Słuchajcie, dziękujemy bardzo za spotkanie. Już muszę Wasyla oddać, musi odpocząć troszeczkę. Także zapraszamy na, na następne spotkanie, na kolejne. Być może jak będzie wam, jak wam się to podobało i, i chcielibyście kontynuować takie spotkania z, z wybranymi przez was naszymi reprezentantami kraju, no to, to napiszcie do nas, dajcie znać, kogo byście chcieli zobaczyć. To może przed meczem z Ukrainą uda nam się znowu, znowu.
Artura Boruca.
No to, to zrobimy jakiś konkurs, zobaczymy, zobaczymy kogo, kogo się uda tutaj ściągnąć. Dobra? Dzięki serdeczne, trzymajcie się mocno.
Na razie, trzymajcie się, na razie, cześć.
Na razie.
Hej. A.
Na razie.